Cześć wam wszystkim. Witam was. Co porabiacie w ten piękny, nudny dzień? Bo my się nudzimy. Jestem dzisiaj ze swoją córką.
Cześć.
I nie ma co robić za bardzo. Jesteśmy koło domu. Jedyne, co udało nam się zrobić jak na razie, to naoliwiliśmy łańcuch takim produktem. Zalaliśmy trochę paliwa do motoru i szukamy na eBayu, co to kupić do samochodu, do motoru i czy nie kupić jakiegoś projektu samochodu. Ale zanim zaczniemy to wszystko, to jeszcze chciałem wam coś powiedzieć na temat swojego samochodu, co odkryłem. Natomiast odkryłem to, że moje auto najprawdopodobniej było malowane. Ta szyba była taka, jak to powiedzieć, taka lepka, a ta szorstka. I co się okazało, że najprawdopodobniej był ten panel auta malowany. I podczas użycia nożyka widzicie, jak schodzi z szyby właśnie ta farba czy lakier, co to jest, nie wiem. Także dobrze, że to ściągnę, bo mamy zamiar przyciemnić te szyby, więc lepiej to zrobić zawczasu. Także jeżeli macie taką w dotyku szorstką szybę, to spodziewajcie się tego, że auto było malowane, bądź gdzieś stało u lakiernika i po prostu farba naleciała, czy lakier na szybę. I sposób do usuwania tego jest zwykły nożyk. Szybę lepiej umyć przed tym procesem, żeby jej nie porysować. Dlatego córka moja mi umyła szybę. A ja teraz postaram się ściągnąć tą farbę. Jest różnica. Czuć od razu. Mam nadzieję, że jej nie rysuję. Aczkolwiek i tak będzie przyciemniona, nie będzie tego widać.
O, tak to wygląda. Nudzimy się, nie ma co robić. Nie wolno za bardzo jeździć, także nie można pojechać nigdzie. Siedzimy w domu i myślimy, co tu robić dalej. Chcieliśmy kupić piłę, żeby ściąć to drzewo z tyłu tam, bo plan jest taki, że powstał tutaj garaż. Ale jak się okazuje, w żadnym sklepie nie ma piły łańcuchowej, więc niestety kolejny pomysł odpadł i wracamy do skrobania szyby. A co potem będziemy, Vanessa, robili?
Przyciemniali szybę?
Nie, ale dzisiaj.
Aha.
Nie wiadomo, nie? Musimy coś pomyśleć, znaleźć sobie zajęcie dalej. Więc będziemy myśleć, co tu kombinować dalej. I to na tyle. Także jeżeli macie problem z farbą na szybie, prosty proces, kawałek nożyka, nawet taki zwykły nożyk jak macie, to też zrobi tą robotę. Więc cokolwiek i zeskrobać tą farbę po prostu. Także to tyle. Piszcie, komentujcie, co działacie, co robicie w te nudne dni. Niedzielę. Kolejny dzień nudów. Ale znaleźliśmy sobie zajęcie. Mamy takie ładne drzewko, niestety musimy je ściąć, bo tu powstanie garaż. I już zaczęliśmy. Pomyślałem sobie, że nagram, bo to też ma motor. Mamy takie narzędzia pracy dzisiaj. Tym ścinamy gałęzie, a później pień zetniemy tą piłą. O ile jeszcze odpala. Zobaczymy, czy odpali. Udało się kupić po sąsiedzku. Tu tak. Tu mamy czołg. I może zatrzymać. Sorry, nie zdjąłem covera. Jak siłą.
Ale to niby prąd. O. Taką zabawkę sobie dzisiaj kupiłem. I zobaczymy, czy uda nam się ściąć drzewo, czy nie. Także chciałem wam tylko pokazać, co robimy podczas tych nudów. Takie rzeczy właśnie robimy. Nic nie robimy, ale udajemy, że będziemy robić, nie? No. To może zetniemy więcej tych gałęzi. Technika amatorska. O, to to. Jak widać, drabina też jest amatorska. Musimy się obkręcić dookoła. Tak to wygląda. Także trzymajcie się. Do następnego.